Największej frakcji w Parlamencie Europejskim. Dlaczego wy się nie angażujecie w budowę tych wspólnych instytucji? Ale pozytywnie, ale pozytywnie. Dziękuję za te miłe słowa, za to wprowadzenie, za Państwa gościnność, za to, że Państwo tu są. Pewnie nie wszyscy są z Krynicy, prawda? Krynica może dla Unii Europejskiej bardzo dużo zrobić, a Unia Europejska może dla Krynicy również bardzo dużo zrobić, bo w takiej jesteśmy wspaniałej sytuacji w tej chwili politycznej w Europie, że jak jeden zyskuje, to drugi też zyskuje. Im lepiej się rozwija Krynica, im lepiej się rozwija Polska, tym lepiej rozwija się Unia Europejska.
Tyle wdzięku pani Róża w sobie ma, że po prostu wszyscy się poddają, także ci, którzy niekoniecznie mieszkają w Polsce, no i ich pokocha. Pani Róża pokochała, no i mamy prawdziwą Europejkę, która wpisała się w piękną historię, tradycję szlachecką, sięgającą
Rodziny.
XII wieku, bo nie byłem pewny, którego wieku.
Czerwca na pewno będę głosował na panią Różę Thun. Jest to wspaniała kobieta z niesłychaną wiedzą, z dużym doświadczeniem i takich nam ludzi potrzeba w Europie.
Właśnie skończyliśmy bardzo ciekawe spotkanie w Krynicy. Towarzyszyła nam najlepsza kapela na świecie w ogóle, a rozmowa była dobra, merytoryczna, chociaż pan Ziobro znowu nie przyszedł, chociaż przyjechaliśmy do jego miasta.
Skończyliśmy objazd z panią Różą po Sądecczyźnie i osobisty czar, urok, ale również i kompetencja pani Róży gwarantuje to, że gdzie spotka się, tam wszystkich przekonuje do siebie i do Platformy. Szkoda, że dni do wyborów jest tak mało, bo pewnie Platforma tutaj uzyskałaby 100% poparcia, także żałujemy, że się żegnamy, ale zapraszam wszystkich, którzy i to będą moje wystąpienia oglądać, tych, którzy spotkali się z panią Różą, żeby 7 poszli do wyborów, a ja już wiem, na kogo oddacie głos.
A teraz o bardzo ciekawych spotkaniach w Krynicy z mieszkańcami, grill, kiełbaski, mnóstwo młodzieży, rozmowy o Unii Europejskiej, o Polsce, o Krynicy w Unii Europejskiej. Teraz jedziemy krętymi drogami do Biecza, a w Bieczu się spotykamy z działaczami Platformy Obywatelskiej. Pewno się muszę im przedstawić. Nie wiem, czy tam jest bardzo wielu, których już znam osobiście.
W Zakopanem braliśmy ślub i mój mąż Polski prawie w ogóle nie znał, tylko z literatury i opisów. Bardzo dużo już wiedział teoretycznie i bardzo chciał Polskę zobaczyć, więc nie pojechaliśmy gdzieś po ślubie pod palmę na piasek i morza, tylko drogami południowej Polski, wzdłuż południowej granicy dojechaliśmy do Przemyśla, Kalwarii Pacławskiej i wracaliśmy i właśnie w Bieczu postój mieliśmy, pamiętam, i zachwyt mojego męża, który wtedy pierwszy raz był w Bieczu i wtedy już mówił, przecież ta Europa w ogóle nie wie, jakie cudowne miejsca są w Europie. A myśmy byli jeszcze za żelazną kurtyną wtedy i tych turystów to Państwo sami pamiętają, przecież tutaj było mało.
Daję burmistrzowi słowo, wszystkim gościom, jak za dużo, to przepraszam. Przejdę, bo wolno, ale żeby nie wyszedł pokonany. Powiedzcie, że nie godo może i gorzej, ale demokracja jest wolna.
Myśmy naprawdę dobrze funkcjonowali w Unii Europejskiej. Ja Państwu ogromnie dziękuję i bardzo proszę, żeby ten nasz sukces w Unii Europejskiej miał ojców mnóstwo. Ja nie wiem, czy ja umiem różę rysować. Ja panu dam wizytówkę, dobrze?
Lekcja.
Różę narysujemy. Nie umiem róży rysować.
No jesteśmy po spotkaniach na mojej rodzinnej ziemi gorlickiej, a więc w Bieczu i w Gorlicach. I muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem pani Róży Thun, którą do tej pory znałem tylko z mediów, a teraz widzę ją w działaniu i widzę, jak nawiązuje kontakt z ludźmi. I widzę też rosnące właściwie ze spotkania na spotkanie zainteresowanie wyborami europejskimi i tym, żebyśmy tam mieli naprawdę mocną ekipę. Ludzi, którzy tak się sprawdzają w spotkaniach z wyborcami jak Róża Thun.
Dzisiaj jeździliśmy cały dzień po Małopolsce. Byliśmy w Nowym Sączu, Krynicy, Bieczu cudownym, Gorlicach. Byłam pod obstrzałem niezwykle trudnych pytań i brałam udział w bardzo ciekawych debatach. Będę miała z tego świetne wspomnienia.